Ola Kasia.
Halo, halo. <laughs> Dzień dobry, cześć czołem. Zobacz, jaki piękny zachód.
Nie wiem, czy mogę filmować.
<laughs> Dobrze, to zapraszam do środka, stąd będzie lepszy widok.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
Ja bardzo dziękuję za odwiedziny. <laughs>
Podziwiam to wszystko, co jest wkoło.
Ja również, codziennie. <laughs>
Powiedz mi, czy to jest twoja robota, te piramidki?
Tak, to wszystko, co jest na zewnątrz, to moja robota. To, co w środku, nie wszystko, ale to zbudowałam własnymi rękami.
Alejka?
Była tu głównie hałda kamieni i ja to sobie zrobiłam na ścieżkę i takie oto kamienne stożki.
A...
<laughs> Zapraszam.
Wchodzę.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to
Hejo.
Hejo, hejo.
<laughs>
Puk, puk.
Zapraszam serdecznie. Tą część też zbudowałam sama. Tutaj nie było nic zupełnie. Tylko góra kamieni. Wszystko przytargałam, pozbierałam, pokolekcjonowałam. No i udało się coś z tego stworzyć.
Wiesz co, rozmawiałem dzisiaj o tobie.
Z kim?
Z moim nauczycielem języka angielskiego.
Okej.
I wiesz, jak mu opisałem to, co zobaczyłem?
No.
Królowa
<laughs> Księżniczka. <laughs>
w pałacu godnym nomadów, Beduinów, Persów.
No piękne jest to miejsce. Jestem za nie codziennie wdzięczna, bo cały środek już był zbudowany, ja dałam mu tylko troszkę swojego ducha, ale konstrukcja już stała i mogłam wejść i się wprowadzić i mieszkać od razu. Także zapraszam.
Oj, dziękuję. Wiesz co, ty jesteś kobietą, jakby to powiedzieć, delikatnej budowy.
Kapeńkę!
Jak sobie dałaś radę z tym wszystkim w koło?
<laughs> Na początku było ciężko, ale z każdym dniem po prostu się przyzwyczajasz i to idzie samo. Wszystko działa. No i wiesz, też jak jest się samemu, no to niestety czy stety, ale trzeba to zrobić, bo nikt ci tego nie ogarnie, więc siła, <laughs> moc.
A zanim wejdę, pokażesz mi to, co tutaj jest?
Tak, więc zaczynamy od mojej stacji myjącej, tudzież przyprawowej.
Okej.
<laughs> Tak, tutaj sobie, tak, tu są przyprawki różnej maści, tak, kompostownik, żeby nie trzeba było biegać za każdym razem z każdą drobinką.
To aż tak?
No, akurat jest posprzątany. <laughs> Musisz zawierzyć na słowo.
Czyli... Nie, nie, chodziło mi tylko o to, żeby pokazać ten kompost. Ty w swoim obejściu dbasz o ekologię.
No tak, a ponadto dbam też o siebie przy tym, bo jak nie wyrzucam tych odpadków wszędzie dookoła, to nie przychodzą mi tutaj jakieś zwierzątka, mam mniej owadów. No i jest taki normalny zapach.
A co robisz z kompostem?
<laughs> Wyrzucam go gdzieś niżej po prostu i wtedy jakieś tam zajączki, króliki, które tutaj mamy, czy myszy, coś tam zawsze to sobie zje ptaki.
A, po prostu. Ale też ostatecznie roślinki na tym mogą rosnąć.
Dokładnie.
Na przykład kaktusy, które można zjeść na końcu.
Tu jest, tak, tu jest moja stacja gotująca. Z racji tego, że na początku gotowałam w takiej pozycji, gdzie nie cierpię być na kucaka, to w ogóle nie na dłuższą metę, więc musiałam sobie zrobić coś takiego bardziej dostępnego.
Aha.
No i tak kamyczek po kamyczku, cegiełka po cegiełce jest.
A co jest tutaj źródłem ciepła?
<laughs> Palety! <laughs> Tak zwany opał, drewno. Mamy tutaj, kiedyś ludzie chodzili do lasu po drewno, teraz hipisi chodzą na składownię palet.
A.
Uważaj na głowę, bo jest tutaj dosyć nisko.
Wiesz co, nawet jakbym przywalił, to w dobrym towarzystwie to można sobie guza nabić.
Także naszym głównym źródłem drewna jest paleta. Tak, tak.
Aha.
Nie ma tutaj drzew, nie ma tego z czego zebrać, więc są tak roślinki o nazwie tabajba, ale ich nie wolno palić. One mają jakieś trujące toksyny, więc jak zaczyna się je spalać, one się kopcą na czarno, jest bardzo specyficzny zapach.
Mhm.
No.
Mieszkasz tu sama?
Tak.
Nie boisz się?
Nie. <laughs> To jest jedno z nielicznych miejsc na świecie, gdzie się nie boję. Ludzie są tacy, że no raczej każdy jest dla każdego dobry, miły.
Aha.
Ja usiądę może na kanapie, dobra?
No właśnie.
To jest moja kanapka, jak tutaj ktoś gotuje, zawsze można przysiąść, przycupnąć, pogadać. Właśnie. No, także nie ma się tu czego bać. Jednak każdy jest, jeżeli nie dobrą osobą, to przynajmniej neutralną na zasadzie, żyję dla siebie, nie wadzę innym, nie chcę tam czegoś, tak? Ale no nie, nie, nie.
Nazwałaś siebie hipisem, czy was nazwałaś hipisami? Jakie masz podejście do tego? Czy to nie jest tak, że prawdziwych hipisów już nie ma?
Nie wiem szczerze, nie znałam tamtych hipisów, ciężko mi o nich coś powiedzieć. Myślę, że to jest chyba troszkę bardziej taki stan ducha też, myśli i podejścia. Troszkę włożenie się może w jakąś szufladkę, no ale tak to chyba trochę jest na tym świecie, nie?
Myślałem dziś, wiesz, o tym podziale na tych hipisów z lat 70. i tych współczesnych i dostrzegam jedną różnicę wielką. No, rozwój technologii. Komórkę masz.
Teraz cyfrowi nomadzi, <laughs> raczej niż hipisi.
Cyfrowi nomadzi, ale internet też masz oczywiście. Z nieba.
No, oczywiście mam tutaj też solarek, który daje mi troszkę prądu. Także no tak, tak, nie da się tego, to znaczy pewnie, że się da, ale nie chcę, jakby nie po to żyjemy tyle lat na tym świecie, jest ta ewolucja i jakiś postęp, żeby to wszystko odciepnąć i powiedzieć nie. Z pewnymi rzeczami w życiu się nie zgadzam, z innymi tak, wiadomo, wybieram to, co jest dobre dla mnie, bo nie to, co dobre dla mnie, dobre dla każdego innego.
Wiesz co, to teraz uwaga do widzów, mianowicie to, co najciekawsze, to czeka nas dopiero <laughs> za tymi drzwiami. Ale Kasiu, powiedz mi troszeczkę o tym solarku, bo to jest jakiś taki... Ja szczerze mówiąc myślałem, że to jest dywanik w kształcie Solarka, a to jest bateria słoneczna po prostu.
Tak, tak. On teraz w tym momencie nie działa, ponieważ mieliśmy tu tydzień temu ogromny dzień z wichurami, wiatrami i go wyrwało całego. Ale normalnie jest podpięty, wystawiony kawałeczek dalej, gdzie mam słońce od rana. No i korzystam sobie z niego. Nie dowiem dokładnie, ja go po prostu znalazłam. O, to bardziej tak. On do mnie przyszedł i ja z niego korzystam.
Ale ważne, że działa.
Najważniejsze.
Czy wizualizujesz sobie swoje życzenia? Nie marzenia, tylko życzenia.
Bardzo często na jednym z nich siedzisz, na przykład mój dywanik, o którym myślałam kiedyś, strasznie sypały mi się tutaj kamienie i robił się piacha, jak widać. Tam <laughs> są drobne dywaniki, więc myślałam sobie, jejku, jeszcze byłoby tak super znaleźć dywan. No i dzień później, idąc do sklepu, mijałam jaskinię, w której wiedziałam, że mieszkali wcześniej ludzie, ale nie ma nikogo. No i oczywiście leżał, czekał.
To ja już sobie wizualizuję, <laughs> zaczynam sobie wizualizować. Wiesz, co będę wizualizował? Kolejny pobyt na Teneryfie, który mam nadzieję nastąpi niebawem.
Rozumiem. Rozumiem w 100%. To co?
Kasiu, prowadzisz dalej?
Tak, zapraszam. Uwaga na dywaniku, bo jest piękny, ale delikatnie śliski. <laughs>
Dobrze, postaram się nie przewrócić, chociaż najpierw muszę wstać. O, dobrze.
I uwaga na głowę. Tak. Także zapraszam do środka.
Dobrze.
Tu jest moje królestwo w kamieniu. Kocham to miejsce, naprawdę. O nim też, a propos wizualizacji, też je sobie wymarzyłam. Może nie całą formę, co bardziej rzeczy typu lustro, gotowe łóżko, kanapę. Teraz jest już troszkę większa, ale była. No było to tak, że weszłam i mogłam mieszkać.
Zanim wejdę, <laughs> muszę się nacieszyć tą estetyką, którą widzę w kadrze.
Pewnie.
Przepięknie, wiesz, dbałość o szczegóły, fajne zestawienia kolorystyczne, nie wiem, czy to celowo, czy przypadkowo.
No to już jest chyba współgranie z matką naturą. O, żeby tak upiększyć po swojemu, ale żeby jednak pasowało do całości.
Tutaj jest taki, nie wiem, jak to nazwać, aneks.
Tak, to była pierwotnie kuchnia. Jak się tutaj wprowadziłam, to tu w tym miejscu ludzie mieli po prostu palenisko i palili w środku ogień. Ja dopiero później przeniosłam sobie na zewnątrz, bo jednak jak to się rozpala, to troszkę się kopci, więc w środku wszystko jest zadymione.
Czyli to w tej chwili już nie jest palenisko, tylko takie miejsce, gdzie możesz przygotowywać posiłki.
Tak. Tutaj głównie trzymam jedzonko, takie suche makarony, ryże, wszelkiej maści, żeby nie zjadły mi tego myszy, tudzież mrówki.
I niech zgadnę, jesteś friganką,
Jestem, tak.
a też weganką.
Rozpoczęłam, jeszcze może nie, zobaczymy, ale nie, jeszcze jestem mięsożercą, wszystkożercą, powiedzmy, tak.
Tak ciągle chcę dojść do tego momentu, mianowicie uparcie powtarzam, że to jest miejsce, gdzie przygotowujesz posiłki, bo wczoraj byłem gościem na obiedzie.
Tak, to docelowo. Początkowo chciałam mieć tutaj kuchnię, coś robić, ale jednak przez to, że palenisko jest tam, zlew <laughs> jest tam, jest mi łatwiej wyciągnąć to wszystko i przygotowywać, jest tam wyższy stolik, więc wygodniej. Tutaj gotuję kawkę z rana, ewentualnie właśnie, masz ochotę na kawę?
Wiesz co, wczoraj piłem, bardzo mi smakowała, ale to po nagraniu, po nagraniu.
Dobrze.
No chyba że teraz chcesz, nie wiem, może zacznij przygotowywać, będziemy rozmawiali.
Jeżeli podtrzymamy, dobrze. Dobra, tutaj są moje puste, tudzież pełne butelki z wodą, bo niestety wody tutaj nie ma, musimy ją targać ręcznie.
I ty też stargasz wodę? Tymi łapkami.
Wszystkim, <laughs> wszystkim. No trzeba sobie radzić i jakoś to wszystko przynosić. Dobrze, to ja będę tu pomału robić kawkę.
Dobrze, Kasiu, jeżeli mogę zapytać jeszcze, bo wczoraj byłem tutaj gościem na obiedzie i było sporo osób, naliczyłem <laughs> 9 <laughs> osób.
Mój rekord to jest, było ich tutaj 14.
14 osób w tym miejscu.
Tak, tak.
Czy to jest tak, że no, te relacje pomiędzy pozostałymi mieszkańcami tego baranka to są takie bardzo przyjacielskie, rodzinne?
No, powiem, że już nawet rodzinne. Tak, często czuję się tutaj tak, jakbym była ze swoją rodziną, z ludźmi, którzy wiem, że zawsze mi pomogą, zawsze mogę na nich liczyć i z którymi miło mi się spędza czas. No i jakoś tak wszyscy mają bardzo podobne podejście, podobny vibe, więc się dogadujemy, jest super. No.
Samotność ci tu nie grozi.
Teraz przez zimę nie, ale w lecie, jak wyjechali wszyscy, bo tak naprawdę ludzie przyjeżdżają tutaj głównie, żeby przezimować, przesiedzieć tutaj okres od października mniej więcej do kwietnia. No i później wracają z powrotem, więc jak wrócili, to zostałam tutaj na naszym wzgórzu zupełnie sama. Tak jak wcześniej było nas koło 10 osób, tak później zupełnie sama. I w sumie jak tutaj w tym miejscu mieszka nas teraz około 300-400 osób, tak na lato będzie nas pewnie ze 30. No. Także wtedy to nie jest samotność, bo to nie samotność, to jest wtedy czas dla siebie bardziej. Tutaj jednak stała interakcja z ludźmi i to, że ktoś przychodzi, coś się dzieje, wspólne gotowanie, jakieś spędzanie wieczorów jest super, wspaniałe, prawda? No bo z ludźmi, ale jednak w momencie, kiedy jakby wszyscy znikają, to można dużo popracować ze sobą. O.
Wiesz co, jednej rzeczy jeszcze nie rozumiem, mianowicie ty przejęłaś to miejsce po kimś i co odziedziczyłaś po tej osobie? Chodzi mi o to, ile tutaj jest twojego wkładu,
To znaczy tak, ja mieszkałam tam, jak się schodzi <laughs> i znałam wcześniej, to znaczy poznałam dziewczyny, które tutaj mieszkały.
pracy. Mhm.
I one z racji tego, że były masażystkami, musiały targać ze sobą stół i różne takie rzeczy, wysypiać się, wyglądać ładnie, bo to jednak praca z klientem. No, przeniosły się na mieszkanko tutaj niedaleko. No i wtedy jakby to miejsce się zwolniło. Więc ja wchodząc tutaj na wejście miałam lustro.
Okej. To bardzo ważny rekwizyt, zwłaszcza dla kobiety.
<laughs> Bardzo ważne. Tak, ja <laughs> jednak lustro to lustro. Tak, powiedzmy, że półeczkę, łóżko w troszeczkę innej formie, ponieważ wcześniej była tutaj taka firaneczka zrobiona na moskitierkę. Teraz musiałam sobie zakupić taką bardziej cywilizowaną, bo tamta się zniszczyła. Ta trawka, która leży na ziemi.
Dywanik.
Tak, tak, ten dywanik przyniosłam. Znalazłam go jako pierwszą rzecz chyba na Teneryfie. No i kuchnia, ale w trochę innym wydaniu. Kamienie troszkę poobracane, poprzesuwane, to palenisko na środku. No i co najważniejsze, cały ten stelaż już był. Te materiały, ja później dołożyłam dopiero palemki w kuchni.
Myślałem, że przegapiłem, ale chyba jeszcze nie.
<laughs> Jeszcze jakiś promyczek.
To chmurka nam zasłoniła.
No już nie wyjdzie. Już niestety, schowało się nam teraz za La Gomerą, także może zobaczymy, znaczy nie może, na pewno zobaczymy je jutro. To jest plus tego miejsca, <laughs> że to słońce zachodzi i zawsze wraca. Tak, pewnie.
Mogę dalej? Wszystko filmuję.
Dobra. No, te dekoracje wszystkie, które są, są już moje. Tutaj wisiało kilka szyszek na suficie, natomiast wszystkie te drobiazgi są już jakimś tam moim wytworem.
Mhm.
<laughs>
Co w takim razie tutaj do tego miejsca dołożyłaś?
<laughs> Nie wiem, ciężko mi stwierdzić. Dopiero w momencie, kiedy przeglądam taki filmik, który nagrałam w pierwszym dniu, jak tu weszłam, to widzę, ile tu się zmieniło.
To widzisz różnicę.
Ale tak to, bo bardzo dużo jednak robi ta konstrukcja, która, jak wiele osób mówi, daje wrażenie domu, że to jest taka zamknięta przestrzeń.
No dla mnie to robi wrażenie pałacu.
<laughs> No, także
Czy bywa tutaj zimno na przykład?
zimno tak, ale nie tak jak u nas.
Okej.
<laughs> Zimniej, na tyle, że trzeba założyć polar i długie spodnie, ale niekoniecznie kurtkę, rękawiczki, szalik i czapkę. <laughs>
Jeszcze mam takie pytanie, mianowicie, czy jeżeli zasiedlasz takie miejsce po kimś, czy formalnie rzecz biorąc to wymaga uzyskania zgody od tej osoby?
Jeżeli znasz tą osobę i wiesz, że ona tutaj mieszka, to fajnie jest z nią porozmawiać i zapytać. Albo często ta osoba po prostu informuje, wyjeżdżam, zmieniam miejsce, więc czy ktoś jest zainteresowany. Ale jeżeli nie, to tak mniej więcej 3 tygodnie, 4 tygodnie, jeżeli stoi miejsce puste, to można je sobie po prostu przejąć. No chyba że ktoś z sąsiadów wie, że ktoś wróci, to wtedy, jeżeli się popilnuje, to tak. Natomiast jeżeli wyjedziesz i myślisz, że za 2 miesiące przyjedziesz, to niekoniecznie będzie to już to samo miejsce.
Mhm.
Powiedziałaś, że 300 osób, czy nawet więcej tutaj mieszka. Czy to znaczy, że limit tych grot, jaskiń, miejsc do zamieszkania został już wyczerpany, czy...
<laughs> Nie, ponieważ nie wszyscy mieszkają w jaskiniach. Dużo osób buduje sobie swoje konstrukcje z kamienia, z palmy, z palety, ze wszystkich dostępnych materiałów, jakie uda nam się znaleźć gdzieś wyrzucone, porzucone. Także miejsca jest mnóstwo, wystarczy tylko trochę wyobraźni. <laughs>
No, wrażenie to robi naprawdę niesamowite. Widziałem już kilka miejsc tutaj, które są oczywiście przepiękne, ale to robi wrażenie poprzez przestronność i nie wiem, czy to te kotary robią to wrażenie, czy to łoże przykryte baldachimem. Rozumiem, że lampiony, ponieważ był panel słoneczny, to można włączyć światło tutaj.
Tak. Wieczorem są lampki i wcześniej używałam dużo takich lampek choinkowych, świeczuszek. Natomiast teraz, jak już wjechał panel, <laughs>
Czy jeżeli chodzi o adaptację tego miejsca, to już ten proces jest zakończony, czy chcesz jeszcze tutaj coś dołożyć, jakoś to rozbudować?
ten proces nigdy się nie kończy. Ja nie wiem, kiedy on się zaczął, ale on się nigdy nie kończy, bo tu zawsze coś można przełożyć, przestawić, to się zsypie wieżyczka z kamieni, to się zsunie coś, co jest akurat podwiązane, to przyjdzie jakiś mocny wiatr albo kalima i nas tu trochę rozmiecie, więc zawsze jest coś, a jeżeli nie coś, to zawsze jest ktoś. <laughs>
Kasiu, bardzo dziękuję za pokazanie mi tego miejsca i za gościnę.
Ja również. A, kawka, właśnie. Rzucę okiem.